C D O Tools dostarczany jest wraz ze wstępną konfiguracją, czyli tak zwanym modelem na start, stanowiącym predefiniowany zestaw szablonów obiektów, atrybutów i relacji. Jednym z takich obszarów jest model logiczny i teraz pokażę Wam, jak to wygląda w aplikacji. Model logiczny to obok słownika pojęć biznesowych jeden z najważniejszych składników dokumentacji świata danych. Stanowi kolejny pomost pomiędzy biznesem a I T, pozwalając tym dwóm hermetycznym silosom na efektywną komunikację. Wskazanie encji bądź atrybutu modelu logicznego jako elementu prezentowanego na raporcie, utrzymywanego pod kontrolą konkretnego systemu informatycznego, przetwarzanego w ramach procesu biznesowego, pozwala dzięki powiązaniu modelu logicznego ze światem fizycznym, a więc świata biznesu ze światem I T, śledzić rzeczywiste przepływy danych w firmie. Jeśli do tego dodamy możliwość graficznej prezentacji takiego lineage'u, to analiza i zrozumienie danych staje się zadaniem mniej wymagającym. Po szczegóły zapraszamy na naszą stronę internetową.